trzydziestego listopada grudnia, debilu. Jakim cudem udało ci się pomylić w pierwsze pięć sekund filmu? Ja pier... Na zakończenie roku postanowiłem sobie zrobić taki dzień kinowy. Poszedłem sobie do kina na dwa filmy. Oba interesowały mnie z kompletnie przeciwnych względów. I dzisiaj sobie pomówimy o tym pierwszym, który obejrzałem, i tym lepszym, który obejrzałem, ponieważ mam mniej do powiedzenia na jego temat najzwyczajniej w świecie. Mowa oczywiście o Sonicu trzy, który gdzieś zaraz ma swoją premierę. Ja byłem na przedpremierze. I powiem wam szczerze, że to jest jeden z filmów tak zabawnych i tak luźnych, że nie jestem w stanie go nie polecić po prostu wszystkim. Czy to jest film ambitny? Nie. <laughs> Czy to jest film śmieszny? Czasami. Czy jednak Sonic jest tym, czym zawsze myślałem, że jest Marvel, czyli czystą, nieskrępowaną, absurdalną zabawą? Dokładnie tak. Ja nie, nie, nie mam jakichś wielkich, jakiegoś wielkiego sentymentu do Sonika. To jest ta rzecz, która zawsze wiedziałem, że istnieje, wiedziałem, że, że gdzieś tam jest, że ma swoich fanów i ma jakieś tam dosyć spore uniwersum. Uniwersum, w którym nigdy nie siedziałem. Absolutnie. Tak naprawdę Sonika poznałem dopiero tak bardziej w momencie, w którym odpaliłem pierwszy film z Sonika i potem drugi film z Sonika i zorientowałem się, że minęły mi jakieś cztery godziny, a ja nie pamiętam prawie nic z tych filmów. Pamiętam tylko, że dobrze się przy nich bawiłem, ale Sonic trzy jest trochę inny. To jest subtelna różnica, ale, ale różnica, która powoduje, że jest to najlepszy film z tej trylogii. Ale do tego zaraz przejdziemy. Zacznijmy od tych takich technicznych, nudnych spraw. Przede wszystkim Sonic trzy jest filmem ładnym. Ładnym to niedopowiedzenie. C G I z części na część jest coraz lepsze. Tutaj jakby widać ten budżet najzwyczajniej w świecie. Do tego modele postaci, zwłaszcza model Shadowa, jest, jest wyśmienity, jest bardzo, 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 bardzo... Wiecie, o co chodzi. Widać, że, że artyści C G I dosyć dobrze się bawili przy robieniu tego wszystkiego. Chyba, zakładając, że wiecie, płacono im. A muzyka jest... Jest! To jest w sumie najlepsze, co można o niej powiedzieć. Wtapia się w tłum, nie, nie przeszkadza, nie wyróżnia się w żaden sposób. Taka typowa muzyka, jaką możecie słyszeć w tego typu filmie. Ale to, co wyróżnia Sonika trzy od innych Soników, to, że jest to pierwsza historia dosyć koherentna. Pierwsza historia, w której od początku do końca wiadomo, o co chodzi, wiadomo, co chce powiedzieć i robi to najzwyczajniej w świecie dobrze. Ponieważ Sonic trzy jest przede wszystkim o rodzinie. I cała ta relacja Sonika i Shadowa, ale w sumie to nawet nie relacja, tylko takie zestawienie ich obok siebie, pokazuje nam dwie podobne postacie, które jednak wylądowały w dwóch różnych sytuacjach związanych właśnie z rodziną i to, jak To zbudowało te postacie, jak to sprawiło, kim się stały. Sonic trzy jest też o zemście, a raczej o tym, że nie jest to zwykle dobry pomysł i często w swoim pragnieniu zemsty zatracamy właśnie te pozytywne cechy, które mieliśmy, zanim musieliśmy tej zemsty szukać. Jest to prosta historia, to nie jest, to nie jest trudna historia do zrozumienia, ale też Sonic nie jest filmem, który chce być ambitny. Sonic nie jest filmem, który chce... Sonic nie jest filmem, który chce zmusić nas do wielkich refleksji, bo to koniec końców jest film dla dzieci. Dla dzieci i młodzieży. I to, co ma robić, czyli opowiadać dosyć proste historie i poprzez te proste historie przekazywać dosyć uniwersalną prawdę, robi to świetnie. I to jest ta różnica między trzecim Soniciem a dwoma pozostałymi Sonicami, która powoduje, że ten film zapamiętam w przeciwieństwie do dwóch poprzednich. Bo Sonic trzy wie, czym jest i wie, czym chce być. Nie ma żadnego kryzysu tożsamości, od początku do końca wie, czym jest. Ten film nie bawi się swoją konwencją, a powiedziałbym, że wręcz przeciwnie, całkowicie ją embrace'uje, bierze wszystkie pozytywy i negatywy tego typu historii, tego typu stylu prowadzenia narracji i tego typu po prostu stylu prowadzenia filmu. I nie zastanawia się nad tym, nie próbuje tych schematów przełamać. I wydaje mi się, że to wbrew pozorom jest dosyć duża siła tego filmu. Idąc na niego, wiemy, czego się spodziewamy. Wiemy, co dostaniemy, ale jest to zrobione po prostu dobrze. Przy Sonicu trzy jest przede wszystkim bardzo dużo zabawy. I ta, ta zabawa i ta historia, którą chcę opowiedzieć, jest też czasami najzwyczajniej w świecie wzruszająca. Relacja z Shadowa i Marii, która wiem, że jest dosyć dużą częścią e, kanonu Sonika, jest poprowadzona w sposób naprawdę porządny. Taki, że jesteśmy w stanie przez te kilka, dosłownie kilka scen, kilkanaście może minut czasu ekranowego przywiązać się do obu tych postaci, zrozumieć je i kibicować im. I jest nam po prostu smutno, gdy dzieją się rzeczy, które stać się muszą. Aktorsko, cóż, Robotnik jak zwykle kieruje. Jim Carrey bawi się swoimi rolami jak na dobrej imprezie. Nie przestanie mnie bawić to, że ziomek wrócił z emerytury po to, żeby zrobić trzy filmy z Sonika. Ale ten człowiek już nic nie musi udowadniać. On już miał swoją karierę, teraz może po prostu dobrze się bawić i to po prostu widać. On przychodzi, bierze paycheck, robi co chce i idzie, zapomina prawdopodobnie o tym, co zrobił. I ja to rozumiem i ja to szanuję. Oglądałem niestety z dubbingiem, ponieważ w moim kinie nie grali z napisami. Z napisami w, w oryginalnym udźwiękowieniu widziałem fragmenty, więc bardziej się będę raczej wypowiadał o dubbingu. Jest on akceptowalny. Sonic i Shadow trochę irytują swoim głosem, zwłaszcza Sonic, który brzmi jak po prostu karykaturalna wersja Sonika oryginalnego, a Shadow bardzo, bardzo próbuje. I, i czasami nawet zbyt próbuje. Mówię oczywiście o polskich, polskich tutaj aktorach. Za to Knuckles i Robotnik w polskiej wersji językowej są przedobrzy i przezabawni. Może nie dorównują swoim oryginalnym e, aktorom, ale nie, nie ma wstydu. Koniec końców wszystkim osobom, które się jeszcze wahają, chcę absolutnie polecić trzeciego Sonika, ale obejrzcie najpierw dwie pierwsze części, oceńcie, czy to jest coś, co wam się podoba, bo to, to jest, to jest ten typ filmu, to jest czysta zabawa, to jest, to nie jest ambitny film, to nie jest coś, po czym wyjdziecie i będziecie przez trzy dni rozmyślać nad swoją moralnością, nad swoim życiem i nad tym, że przez cały ten czas żyliście źle. Nie! Wyjdziecie po tym filmie i potem będziecie oglądać reelsy na Instagramie ze scenkami albo jakieś głupie żarty. Podsumowując, Sonic trzy, nie, nie, nie wiem jaki jest podtytuł angielskiej wersji językowej, jest najlepszą częścią trylogii, jedyną, która zapadnie w pamięć i cieszę się, mogąc powiedzieć, że trylogia Sonika ze wszystkich możliwych jest jedną z niewielu interpretacji gier, które są naprawdę dobrze zrobione. I jest to jedna z tych trylogii, która, w której każdy kolejny film jest lepszy. Do tego, przyznam, to jest taki leciutki spoiler, teasuje on czwartą część, więc nie kończymy tutaj, więc mam nadzieję, że ten, że ta zasada zostanie utrzymana i Sonic cztery też będzie absolutnym bangerem, jeszcze lepszym od poprzednich części. A ja was zostawiam z tymi pozytywnymi wrażeniami, z tym, z tą pozytywną recenzją i idę się torturować, ponieważ o tym drugim filmie, który obejrzałem trzydziestego, będziemy musieli porozmawiać sobie dłużej. Ja nazywam się Nikodem, ale możecie mówić na mnie Lancer i przyślijcie pomoc, bo nie jesteśmy gotowi na to, co nadejdzie. Trzymajcie się. No w sumie jego to by się całego przydało naoliwić, po czym spojrzał na tego dzieciaka, nie? Na tego robota, trzynastoletniego robota, trzynastoletnie dziecko, trzynastoletniego chłopaka bez koszulki, z bebechami na wierzchu i pyta się, byłeś kiedyś zalany?